Nikt nigdy nie poleci, żeby brać umowy z internetu, jakiejś pierwszej, lepszej, mhm. znalezionej w Google. Tak samo tutaj no, wynik będzie podobny. Mm, ale sami, tak jak Ty mówisz też, że korzystasz z tego, my również korzystamy przy naszych umowach, zajmujemy się tym profesjonalnie, więc nasze umowy no, mają już wiele lat i Twoja zapewne tak jak nasza, ona zawsze ewoluuje. Wspieramy właśnie ChatGPT na tej zasadzie, że mówimy mu konkretny case, którego jakby nie była w stanie rozwiązać dana y, nasza umowa. Mhm. Mówimy mu, że taka sytuacja gdzieś wystąpiła i jak się możemy przed tym zabezpieczyć w przyszłości. Opisujemy dokładnie, jeżeli mamy jakieś maile, zdjęcia, y, czy nawet rozmowy lub es em esy, to wtedy załączamy je, prosimy go do bardzo dokładną analizę i powiedzieć mu, że y, chcemy to uregulować w naszej umowie, jaki punkt byś zawarł. I na podstawie tego jest w stanie wtedy podać nam propozycję. Oczywiście zawsze warto jak najbardziej się skonsultować z prawnikiem w tej kwestii. Tylko pamiętajmy o jednym. Tak jak wspominałem, on ma dostęp do internetu, więc tak jak chociażby w internecie jest mnóstwo mitów, on uważa, że to, co ludzie piszą, jest prawdą.
Mhm.
On jeszcze nie do końca potrafi odróżnić kłamstwo <laughs> od prawdy.